Siema, tu kitess, macie tutaj filmik z MC4U z klatek 5 na 5, zajęliśmy w sumie czwarte miejsce. Byłoby pewnie lepiej, ale ja grałem na mobilu, gdzie miałem 190 pingu, Shelby też, on miał 100. No i się nie dało w sumie grać, a graliśmy na mobilu dlatego, że no niestety DDoS Game. Zostawcie lajka, suba, dzwona i tyle. Elo.
Ty max lewo.
Hera.
Albo dobra, chuj.
Ja łysą.
Mój dostał, dzieciak dostał, dzieciak dostał. 5 hitów.
Ja wygrywam dwoma.
Ja wygrywam w chuj, ja wygrywam w chuj.
Ja hit w hit.
Ja wygrywam.
Też wygrywam.
Ja dwoma wygrywam.
Zapomniałem, że to jest jeden ref. Mój chyba zginie. Zginął mój.
Zabiję.
Zabiję go.
Zabiłem.
A.
Już koniec?
Dosa mam.
Ten Harry, ten Harry.
A, mnie zabił.
Dosa mam.
Zabiłem.
Wiedziałem, że on zabije.
XD.
Ja mam serca.
Niecałe półtorej.
Szymczak jak biegnie.
Ja dwóch mam.
Wow!
Kurwa, dwóch nie biłem.
Najebałem jak dziwkę, kurwa.
Mój dostał, Screamkun dostał.
Polizał. Ja pierdolę. O tym, co mówiłem, Shelby, kurwa. O tych dwóch tapach, kurwa. Identycznie. Polizał.
Zabiłem.
Flo, a ja mam jedno, ja mam jedno.
Zabiłem!
Biłem się z dwoma. Screamkun ma 0.
Gdzie mnie, kurwa?
Kurwa, Screamkun jak leci!
Ej, ginę, co jest?
Zabiłem. Wszyscy?
Pa, jeszcze Szymczek spierdala.
Nie, jeszcze jest Szymczak.
Pierdala.
Cwel jebany.
A Szymczak refa miał w łapie.
Wow! Mam jedno serce, kur...
No,
Ej,
No lagi.
przylagowało.
ja dostałem minus pół HP. Ja mam mniej, o jedno HP mniej.
Dobra, mój dostał hita więcej.
Ja wygrywam, ja wygrywam.
Dolcasz plecy.
Dostałem plecy już kogoś.
Jednego hita. Ja swojego nie widziałem
Uważaj,
Ja wygrywam to,
totalnie.
buntownik, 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 plecy.
O kurde.
Ja bez refa zabijam.
Dobra.
Ej, mój ma gardę zbugowaną.
Jedzcie.
Ja mam półtorej.
Dobra, bugowała mu się.
Dawaj do Shelby.
Mój ma pół. Zabiłem.
Ja biję się do końca z nim.
Nice, zajebiście.
Zabiłem.
Trzech pleców. Zabiję mi padł.
Pięknie.
Ciebie
Zabiłem.
Ej, Shelby!
zabijemy, Hedę.
Ej, mój miał gardę.
Ale ty mi wszedłeś po celownik, no bo ktoś cię knoknął z tyłu.
Ej, ile ma wsad HP?
Nie wiem. Chyba, nie wiem.
Ale oni też cię zabili, oni też ciebie zabili. Słyszysz, Aheda?
Dobra, kur...
I no kurwa.
Ej.
Ale nitra.
Bo na mnie dwóch leci, na mnie dwóch leci.
Ej, no.
Pomagam.
Knoknęli się. No są za zjeby.
Dobra, ja idę na Bartkę.
Mój dostał, mój dostał.
Mój też.
Ej, mój malaki!
Mój dostał, ja swojego zabijam. Ja nie wiem kogo bić, kurwa.
Ja nie wiem też kogo bić.
Ej, jak ja przegrywam, kurwa.
Ja Bartka biję. Ja nie wiem kogo ja bić.
Ja też przegrywam, to mojego nie mogę bić.
Idę do ciebie, Hede. Ja przegrałem, ja się rozjebałem.
Ja mam jeszcze refa, ja mam jeszcze refa.
Zabiłem.
Dobra, wygraliśmy, wygraliśmy.
Zabiłem.
Ja
Ja
Ja mam jeszcze refa chyba, ja
Wygraliśmy,
pierdolę.
nie wiem kogo bić.
mam...
Ej,
tak, spokojnie.
Refa i 7 HP, refa i 7 HP.
kogo bić? Bartka? Dobra.
Bij Bartka, Bartka.
Ej, dobra, ogarnijcie to,
Dobrze.
To wszyscy?
Ej, mój knoka w
bo ja nie wiedziałem kogo bić, kompletnie.
Tak.
ogóle nie miał, co jest?
Mi jeszcze, <laughs> ja, ej, mi oni...
Co się dzieje w ogóle? Dobra, mam Kalduś.
Mam laga, kurwa, czekajcie.
Ja mam jakiegoś HK.
Ja mam hit, hit.
No i dobra, już dostałem po plecach.
Lagi są, kurwa, no. Ja wygrywam, ja wygrywam.
To jest za wymiana.
No i mnie dwóch bije.
Ja nie wygrywam. Hit, hit.
Ja mam laga, kurwa, mać.
User in your channel timed out.
Bez sensu.
A ja zabiłem jednego.
Czemu ktoś dosa dostał?
Wygraliśmy?